Ja jestem ogólnie na nie.
A możesz mówić jaśniej?
Co tu jaśniej tłumaczyć? Jestem na nie. Nie jestem na tak, bo to nie ma sensu. Nie będę niczego wspierał, nie będę głosował, nie będę wychodził z domu, nie będę pracował, nie będę kupował, nie będę jadł, nie będę wyjeżdżał. Ja protestuję.
A przeciwko czemu?
Wszystkiemu, co się tylko nawinie. Skoro niczego mi nie wolno, to będę protestował. Jestem na nie. Koniec i basta. Będę protestować, będę krzyczeć!
Krzyczeć?
Wewnętrznie. Bo sąsiedzi jeszcze złożą skargę. A ja nie lubię, jak składają skargę, bo jestem na nie.
Dobra, co się stało?
Nie podoba mi się, że nie łączy się tylko z tym, co brzydkie i antypatyczne. Nienawidzę, niemoc, niestety, nieuwaga, nie wolno deptać trawników. Dlatego jestem na nie i będę edukować, że nie to nie tylko nierób, nierząd i nieudany, ale także Niemcy, niedziela, niebieski, niemowla, niech żyje bal. Nie podoba mi się ta niedyskryminacja. Rozumiesz, nie podoba mi się.
I dlatego protestujesz?
Tak, znaczy nie. Nie dla niedyskryminacji, nie dla niezainteresowania.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To nie jest dobry czas na protesty.
Zawsze jest niedobry czas na walkę z niesprawiedliwością. Zamierzam kandydować na urząd nieprezydenta i skończyć tę niewolę słowa nie. Mam już nawet hasło niewyborcze. Nieprawdopodobny, niewiarygodny, niesłychany, niesamowity nieprezydent. Co o tym sądzisz?
<laughs> Nie mam zdania.
Odkąd sięgam pamięcią, nie było traktowane z nienawiścią, z niezrozumieniem. Niepotrzebny jest nam ktoś, kto nie będzie się bać powiedzieć nie. Kto widząc tak zrozumie, że to znaczy nie. Nie, nie, nie!
I jak ty w ogóle zamierzasz to osiągnąć? Kto cię wybierze?
Wszyscy nieobywatele. Ci, którzy z nie żyją na nie co dzień, co tak jak ja, znaczy nie jak ja, czują się pokrzywdzeni dyktaturą słowa tak. I koniec z dominacją tych trzech liter. Pora na inne trzy litery.
<laughs> Dobrze, że nie na cztery.
Zacznę od nietoperzy. Nietoperz wyśmiewany, że nie jest perzem. To tak jak ja od zawsze byłem wyszydzany i niedoceniany.
Zostanie on maskotką mojej niekampanii. Potem przejdę do mieszkańców i użytkowników rzeki Niemcza. Czemu nie Mycza? Nic dziwnego, że biedna nierzeka jest tak tłamszona przez Wisłę i Odrę.
Wisła i Odra nie tłamszą innych rzek.
Tak ci się tylko wydaje. Tfu, nie wydaje się. Niemcza, czyli Mcza, zostanie moją nie siedzibą, nie sztabową. A hymnem mojej niekampanii będzie Nie rzucim ziemi, skąd nasz nieród.
Dobra, dobra, starczy.
Nie znamy bo...
Jak już bierzesz za rotę, to znaczy, że jest poważnie.
Oczywiście! Albo jak to powinno być, nie oczywiście. Za dużo tego sztucznego. Tak, potrzeba wreszcie kogoś, kto powie każdemu prosto w twarz. Nie, nie zrobię tego. Nie podoba mi się to. Nie będzie dobrze, będzie nieźle.
Nieźle, czyli może być jeszcze gorzej.
Morze jest długie i szerokie, a moje morze przez Z z kropką jest niczym nie morze, nie Mojżesza. Rozstąpi się przede mną.
Chyba raczej nie rozstąpi. I co? Wystartujesz w niewyborach i uważasz, że cię nie wybiorą?
Tak, znaczy nie. Yy, wiesz, o co chodzi. To jest niezatapialny patent. Jestem pierwszym człowiekiem w niepolsce, który wpadł na coś takiego i będę nie pierwszym, nie prezydentem.
Ale jak ty sobie to wyobrażasz? Że będzie normalny prezydent, a obok ty jako nieprezydent?
Dokładnie. On będzie mówił, że się uda, ja, że się nie uda. Jak on powie, że nastał czas dobrobytu, to ja powiem, że nie nastał. I tak dalej, i tak dalej.
A co jeśli on powie coś na nie?
To się z nim zgodzę. Moja rola jako nieprezydenta to nie zgadza się ze wszystkim innym niż nie. Zamierzam zorganizować niedługo pierwszą niedebatę, żeby przedstawić swoje niepostulaty. Mam nadzieję, że tłum będzie niezadowolony. I tak jak ja będzie na nie. Żeby nie być na tak.
Ja nie wiem, czy to ludzie zrozumieją.
Tym lepiej, jeśli nie zrozumieją. Niezrozumienie to pierwszy krok do niedemokracji, nierówności i niestabilności.
Teraz to brzmisz trochę przerażająco.
Jestem na nie i jestem niebezpiecznym wyborem. Zagłosujesz na mnie?
Możesz liczyć na mój głos, a nawet oddam nie głos.
Widzisz, mówiłem, że to tylko początek, a nawet nie początek.
Czyli koniec.
Jesteśmy w kontakcie. Dzwonię do reszty niewyborców. Nie do widzenia!
Oby nie do widzenia.